Zauważyłeś jakieś różnice pomiędzy jazdą latem a zimą? Pewnie zasięg jakoś krótszy albo ma mniej mocy, ale dlaczego tak jest? Bo w niskich temperaturach bateria litowo-jonowa, czyli taka, jaką masz w swojej hulajnodze, mówiąc prostym, nienaukowym językiem, działa wolniej. Zasięg może spaść nawet o trzydzieści bądź pięćdziesiąt procent, a bateria trudniej oddaje pełną moc. Zawsze po powrocie do domu pozwól baterii ogrzać się do temperatury pokojowej przed podłączeniem do ładowarki. Zapobiegnie to jej szybszej degradacji. Ale spokojnie, pamiętaj tylko o regularnej diagnozie baterii. Najlepiej zrobić to przed zimą, więc jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, to Centrum Serwisowe Electricall, zapraszamy. Sprawdzenie jej stanu po katowaniu w lecie to obowiązek. Po takiej diagnozie dowiesz się, czy spadek zasięgu to tylko niska temperatura, czy zużyta bateria. Jeżeli zużyta, to trzeba będzie zrobić jej regenerację. A, no i bym zapomniał, jak jeździsz, gdy jest mokro, to musisz uszczelnić hulajnogę, bo chyba nie chcesz zobaczyć takiego widoku jak ten i poznać wycenę naprawy lub znowu przeglądać oferty, bo okazało się, że potrzebujesz kupić całkowicie nową hulajnogę. Dlatego lepiej dmuchać na zimne i od razu zadbać o swój sprzęt. Przywieź lub wyślij, bo działamy door to door, do nas swoją hulajnogę, Centrum Serwisowe Electricall, Strażacka dziewięć w Rzeszowie lub electrical kropka p l.